Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj stwierdziłam, że nagram dla Was odcinek z różnymi pomysłami na posiłki. Jeśli obserwujecie mnie na moim Instagramie, to pewnie wiecie, że interesuję się gotowaniem czy pieczeniem i dzielę się także tym z Wami właśnie na moim Instagramie. I czasami także pojawiają się filmy o tej tematyce. Na przykład jakiś czas temu nagrałam dla Was Full Day of Eating, czyli film, gdzie pokazywałam Wam, co jem w ciągu dnia. I dzisiaj troszeczkę zmieniłam tą formę i pokażę Wam po prostu posiłki, które towarzyszą mi na co dzień, które bardzo lubię, które są w pewien sposób przeze mnie sprawdzone. Dokładne proporcje będę się starała Wam napisać w opisie, ponieważ tutaj pokazywałam Wam krok po kroku, jak to robię i po prostu będziecie mogli sobie zobaczyć, ile danego produktu dałam. Przygotowałam dla Was w sumie 5 posiłków, trochę na słodko, trochę na słono i także nie kategoryzowałam tego, ponieważ stwierdziłam, że możecie to jeść jako śniadanie, obiad, kolacja, nawet deser. Są to też takie trochę wakacyjne pomysły, przepisy, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Oczywiście po więcej inspiracji zapraszam na Instagrama, gdzie staram się być z Wami na bieżąco, dodawać bardzo często zdjęcia, także wpadajcie, a już nie przedłużam. No i zabieram Was do pierwszego przepisu. Do jajecznicy z kurkami będziecie potrzebowali oczywiście jajek, kurek, cebulki oraz oliwy lub oleju. Ja dodatkowo jeszcze wzięłam pomidorki koktajlowe oraz jakieś pieczywo.
You made a big mistake thinking I would wait. You never took the time and now it's too late.
Na początku podsmażam cebulkę na oliwie i w tym samym czasie gotuję dosłownie przez minutę kurki na wrzątku, ponieważ zawsze tak robię z grzybami i później dodaję do cebulki i chwilę podsmażam. Oczywiście dodaję przyprawy. Tostuję oczywiście pieczywo, takie jest moje ulubione. Do jajecznicy obowiązkowo szczypiorek.
So now I'm gonna end this thing
Na pieczywo dodaję hummus.
now. And don't you make it harder than it is. Just stop. Don't ask if we can go back. You know that it's too late. I promised love to someone.
Do serniczków z jagodami będziecie oczywiście potrzebowali mleka, mąki, jajka, opcjonalnie odżywka białkowa, twaróg i ja tutaj mam jagody, jeśli nie macie, możecie użyć na przykład truskawek.
You know that it's too late. I promised love to someone else. Don't even try to go.
Ja dodaję także erytrytol, możecie dodać jakiś inny słodzik do smaku, to jest już wedle uznania.
Yeah, it was a big mistake thinking I would wait.
You never took the time, and now it's too late. I hate to feel
Podajemy serniczki z ulubionymi dodatkami, ja akurat wybrałam skyr waniliowy.
end this thing now.
Mój kolejny pomysł to pudding z musem mango. Dałam Wam tutaj dwie propozycje, ponieważ wiem, że tapioka jest ciężej dostępna, także alternatywą będzie pudding chia.
Ask if we can go.
Wszystkie dokładne proporcje znajdziecie w opisie, a zacznijmy od puddingu z tapioki. Gotuję około 20 minut na bardzo małym ogniu, ciągle mieszając, aby tapioka nie przywarła. Mój drugi pomysł to pudding chia, który jest dużo szybszy w przygotowaniu. Zalewamy nasiona chia mlekiem, ja akurat tutaj użyłam także tego kokosowego. Dodaję oczywiście erytrytol. Wkładam na chwilę do lodówki i w tym czasie zabieram się za robienie musu mango.
Don't even try to go there. Don't ask if we can go
Pudding chia możecie zrobić wieczorem i zjeść na śniadanie, ale on tak naprawdę tężeje, że tak powiem, w kilka minut.
Don't ask if we can go back.
Tutaj wersja z puddingiem z tapioki jest równie pyszna. Polecam Wam spróbować obie wersje.
Even try to go there. Just leave it to its fate. You'll have to find it somewhere else.
Dalej taki bowl warzywny z ciecierzycą oraz takim miksem kasz. Dodaję ulubione warzywa, dodatki. Zaczynam od podsmażenia ciecierzycy na oliwie. Dodaję słodką paprykę, wszystkie inne ulubione przyprawy. Kroję pomidora oraz mozzarellę. Ugotowany miks kasz z soczewicą wykładam do półmiska i jeszcze tutaj sobie razem z tą ciecierzycą podsmażyłam awokado oraz kukurydzę. To jest naprawdę super połączenie, bardzo Wam to polecam. Dodałam też odrobinę sosu sojowego właśnie do podsmażenia i wyszło super. Jeszcze tutaj ogórki małosolne, żeby było tak bardziej świeżo. I zrobiłam także sos, taki winegret trochę, na bazie miodu, musztardy oraz oliwy. I dalej moje ulubione gofry bananowo-kakaowe. Miałam tutaj przepiękne jeżyny, także sobie dodałam na wierzch. Tutaj widzicie wszystkie składniki, dokładne proporcje oczywiście w opisie.
Gofry piekę przez dobre kilka minut, nie otwierając gofrownicy, i później wykładam je na taką kratkę, aby nie były takie gumowe. Podaję z masłem orzechowym oraz z powidłami śliwkowymi. Muszę Wam przyznać, że jest to ulubione moje połączenie. Naprawdę koniecznie spróbujcie. Oraz z owocami. Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli chcecie więcej pomysłów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i może uda mi się nagrać jeszcze jakiś tego typu odcinek. Wpadajcie na Instagrama, na TikToka, a ja już będę się z Wami żegnać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na mnie czas. Buziaki. Pa, pa!